Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś druga wygrana, czyli kolejna pozycja w naszej ankiecie, jak poprawić tą relację. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu, a Wy pomyślcie o relacji, co do której macie jakieś pytanie, wątpliwość. Jak tą relację zmienić na lepsze? Co zrobić, żeby układało się lepiej? Zarówno tobie, jak i tej osobie. Żeby była bardziej transparentna, żeby była przyjemniejsza, żeby była bardziej długotrwała, żeby była lepsza komunikacja. Co można zrobić, żeby ta relacja była lepsza? No i żeby się wszyscy w niej lepiej czuli, żeby no, było po prostu lepiej. Mam nadzieję, że już wiecie, o kogo chcecie zapytać i o jaką relację chcecie zapytać. Oczyszczam karty. Bardzo dziękuję jeszcze raz za wzięcie udziału w naszej ankiecie. Kolejna już niebawem. No i oczywiście bardzo dziękuję również za to, że tutaj jesteście, że lajkujecie, że subskrybujecie. Bardzo zachęcam do tych czynności. <laughs> No i mm, mam nadzieję, że miło spędzacie tutaj czas ze mną i że coś te nasze czytania wnoszą no, do postrzegania waszego życia. Do mojego życia na pewno wnoszą bardzo dużo. No i w związku z tym bardzo Was serdecznie pozdrawiam i bardzo, i bardzo się cieszę, że wszyscy tutaj jesteśmy. Dobrze. <clears throat> Przekładam karty i czytamy. Co zrobić, żeby ta relacja się poprawiła, żeby była lepsza? No przede wszystkim zobaczmy, jaka jest Twoja energia w tej relacji. Twoja energia, no mamy tutaj taką energię właśnie skupienia na sobie. Hmm. Te karty mówią o ego. Jest to karta, w której no tak naprawdę nie bardzo jesteśmy mm, skupieni na tym, co się dzieje dookoła, tylko bardziej na tym, co jest naszym troszeczkę rozbrzydzonym dzieckiem. Odnosi się to również do tego, że nie ponosimy odpowiedzialności za swoje czyny, co w takim razie może odchodzić do przeszłości w tej waszej relacji.
Odosobnienie, takie mm, poczucie, że zagłębiam się w siebie, że jestem skupiony na sobie, ale w sensie takim poszukiwania duchowości wewnętrznej. I odchodzi również, można by spokojnie powiedzieć, odchodzi również spokój. Spokój, który troszeczkę spowodował uśpienie tej relacji. A co jest teraz? Teraz jest żmudna praca, wypracowywanie i nauka na podstawie tego, co ktoś inny nam przekazuje, bądź na podstawie tego, co nas naprawdę fascynuje i czego chcemy się nauczyć. Także myślę, że to jest dobry moment na to, żeby właśnie zgłębiać to, co Was łączy i jakie macie wspólne tematy, jakie macie wspólne zainteresowania i czego możecie się od siebie uczyć. To może bardzo pogłębić Waszą relację. Widzimy tutaj absolutnie inną energię. Tutaj jest takie zagłębianie się w siebie, poszukiwanie siebie, a tutaj jest energia właśnie współpracy, poszukiwania wspólnych tematów, poszukiwania wspólnych fascynacji i uczenia się od siebie zupełnie w innej, w innym też otoczeniu. A zobaczmy, co przychodzi w tej waszej relacji. No, wybór, ale również no, takie, taka próba pogodzenia dwóch rzeczy. Myślę, że to jest energia, w której właśnie na przykład ty musisz wybrać, czy twoje takie roz, trochę rozkapryszone dziecko wewnętrzne, czy współpraca i, no, i czy ta relacja jest dla ciebie ważna. Ewidentnie ta osoba, która jest na tej karcie, balansuje na linie po to, żeby połączyć jedno z drugim. <clears throat> Trochę też czas ją goni, a tak naprawdę tutaj ma symbol nieskończoności, więc właściwie to nie ma się co tutaj tak bardzo tym czasem przejmować, ponieważ no, wszyscy jesteśmy w jakimś sensie w takim obrocie energetycznym, w którym czas de facto mniej się liczy niż zdobywanie doświadczeń życiowych. Więc poszukuj tego, co jest najlepsze dla ciebie, ale Bardziej może skup się na tym, co cię uwolni, bo ego troszeczkę nas utrzymuje w tu i teraz, ale w sensie takim, żeby niczego nie zmieniać, bo od tego jest ego. <laughs> Ego utrzymuje nas w strefie komfortu, żebyśmy przypadkiem niczego nie zmieniali i nie ruszali się z miejsca. A ty tutaj dobrze by było, żebyś jednak wyszła czy wyszedł z roli takiego samotnika, który medytuje nad swoim wnętrzem i poszukuje tej głębi, skupił się trochę, czy skupiła się trochę bardziej właśnie na współpracy, na wspólnych pasjach, może na waszych wspólnych właśnie zainteresowaniach, gdzie byście wypracowywali tą współpracę. No i wtedy będzie ci łatwiej no, znaleźć ten balans ym, i wasza relacja się może dzięki temu właśnie zrównoważy. Zobaczmy, jaka jest rada dla ciebie. Rada dla ciebie. Porzuć już to zranione serce. Hmm, no, był moment, że rzeczywiście było niefajnie, ale już to jest za tobą. To jest za tobą i nie musisz już teraz się okopywać w swoim tym właśnie y, ciągłym skupieniu na wewnętrznym swoim dziecku, które cały czas tam próbuje jeszcze pokrzykiwać i tupać i trochę ciągnie cię za nogawkę, żebyś wróciła, wrócił do swojej strefy komfortu. To już jest za tobą, naprawdę. Trochę więcej odwagi. No i w takim razie zobaczmy, co na koniec. Co na koniec nam te karty podpowiadają. No proszę, zwycięstwo. Sześć buław. Sześć buław. No proszę, jaka piękna karta, która mówi, że jeżeli się zastosujesz do tego, żeby już nie patrzeć na to, co tam było takiego niefajnego i no, odpuściła tą kontrolę, bo ego to też jest kontrola, no to będzie naprawdę sukces, radość i zwycięstwo. No i tego Ci serdecznie życzę. A w takim razie zobaczmy, co na to powie nasz ciasteczkowy sklepik. Zobaczmy, co on tutaj <laughs> dzisiaj nam zarekomenduje. Patrz sercem. No właśnie, patrz sercem. No i gdzie to położymy? Można by było położyć na tego pusty, nie pustelnika, a tego pustelnika. No tak, <laughs> pustelnika oczywiście, ale to już trochę przechodzi do przeszłości i my tutaj mamy zamiar patrzeć sercem, patrzeć sercem, ale również patrzeć sercem na to, co jest dla nas po prostu fajne.
Fajne, nie takie jakieś strasznie uduchowione, tylko fajne, tu i teraz, w materii jesteśmy ciałem, nie tylko duszą, więc ciało jest tutaj po to, żeby doświadczać radości zrobienia rzeczy małych, niekoniecznie jakichś naprawdę wielkich i spektakularnych. No. A co na to powie nasz wspierający nas wszechświat? No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Aha, dobra, już słyszę Waszą podpowiedź, no ale już wyciągnęłam kartę. To w takim razie zobaczmy. Szczęście jest moją jasnością, jest moją jasną stroną. No, to jest dokładnie to. Także uśmiechnij się, naprawdę robienie rzeczy takich, yy, wykonywanie różnych rzeczy manualnych albo wspólne działanie nawet przy najmniejszej, yy, przy najmniejszej rulce życiowej może być właśnie szczęściem i jasnością. Ale ja tutaj usłyszałam od Was wołanie, <laughs> że zapomniałam oczywiście tych kart użyć. Zobaczmy, jaka jest rada od tych kart. No, dziękuję bardzo. Widzę, że tutaj czuwacie. <laughs> No i ja właśnie tym swoim intuicyjnym uchem usłyszałam. No i zobaczmy. Dobre prosperowanie i obfitość. No, czyli tak, wyluzuj się. O, powiem to wprost. <laughs> Wyluzuj się, bo wszystko jest dobrze i tak, jak powinno być. I w takim razie skup się na pozytywach i popatrz na tego kotka, który w ogóle nie ma trosk. No chyba że nie dostał coś, <laughs> nie dostał jedzenia rano, to wtedy bardzo, że tak powiem, jego ego <laughs> daje o sobie znać i wszystkim dookoła potrafi to zakomunikować. <clears throat> Ale to też jest nauka, że jeżeli jest potrzeba, to trzeba ją również zakomunikować. Najwyżej ktoś odmówi. Ale cóż, <laughs> dobrze. No to w takim razie zobaczmy, co nam dziś podpowie nasz przewodnik duchowy. No i który? Zobaczmy, który przewodnik duchowy dzisiaj coś nam będzie miał do powiedzenia. Zobaczmy. Och, wilk. Zima. O proszę, zatroszcz się o swoje potrzeby. Czyli dokładnie to samo.
Tutaj mamy wilka, którego no, na zimę pokryła wspaniała sierść i który jest bardzo w zgodzie sam ze sobą i zna swoje potrzeby, no bo po prostu jest żyjącym stworzeniem i te, o te potrzeby walczy w wilczy sposób, chociaż być może się innym stworzeniom to nie podoba, ale troszczy się o swoje potrzeby. Więc zatroszcz się o swoje potrzeby jak wilk w zimie. Hmm. Poszukaj albo szukaj, szukaj, aż znajdziesz i zatroszczysz się o nie. No, a co w takim razie możemy sami dla siebie zrobić i jak? Zobaczmy, jak my tutaj możemy sami siebie wesprzeć. Ja jestem bardzo ciekawa, co nam dzisiaj tutaj się pojawi. Co tu się nam dziś pojawi? Szczęście. Szczęście. Twoje myślenie i ten sposób myślenia spowoduje, że albo będziesz szczęśliwy, albo zabierze to szczęście od ciebie. Twój wybór. No proszę. Myślenie. Czyli sposób myślenia spowoduje nasze uczucia, bo tak naprawdę myśli wpływają na nasze emocje, emocje na uczucia, jeżeli spojrzymy na sprawę uczuć jako głębsze niż takie chwilowe emocje, no, a to wpływa na twoje szczęście lub poczucie szczęścia lub brak poczucia szczęścia. Ale zaczyna się od myśli. Hm. Dobrze, no to w takim razie zobaczmy, jaka tutaj jeszcze wskazówka nam się pojawi od tych kart. To może w takim razie tu. A jaka wskazówka nam się tutaj od tych kart jeszcze pojawi? Dobrze, dobrze, dobrze. Twoja ścieżka. Drogi Boże, pomóż mi uwierzyć, że istnieje plan daleko wykraczający poza to, co widzę przez moje lęki i złudzenia. Hm. Fajne. Można też pomedytować sobie tą mandalę, która jest na tej karcie.
No, oczywiście jest to do nas wszystkich, czyli do wszystkich, którzy w coś wierzą, ale w coś swojego. Każdy ma to, w co wierzy i nie nawiązuje to, co mówię, do jakiejś konkretnej religii. Na pewno możemy zwrócić się do naszej siły wyższej, czy naszego wyższego ja o to, ażeby pomogło ci uwierzyć, że istnieje plan daleko wykraczający poza to, co widzimy przez nasze lęki i złudzenia. No, a w takim razie na koniec zobaczymy, co my tu mamy, jaką radę od kart przesłań miłości. Teraz w takim razie już z powrotem tu przełożę, bo tak, tak, dobrze. <clears throat> I czytamy. Co my tutaj możemy jeszcze? Może ta. O, tutaj się jedna zamuflowała. Trzy. I wybiorę jeszcze jedną. Cztery. No, dobrze. To popatrzcie sobie, która do Was najbardziej przemawia. Wybierzcie i zobaczymy, jaka jest rada jeszcze od przesłań miłości. Karta numer jeden. Cichy wielbiciel. Ktoś ma głębsze uczucia do ciebie, niż pozwala ci zauważyć. Hm. I niż ci, no, okazuje. Karta numer dwa. Zabawowość. Śmiech jest najlepszą terapią. Doprowadźcie do tego, że ażebyście mieli więcej fanu, radości, zabawy razem i pamiętaj, miłość jest najlepszym uzdrowicielem. Karta numer trzy. Refleksja. Daj, dajcie sobie nawzajem trochę więcej przestrzeni w tej chwili. Zaufaj i miej wiarę, że wszystko będzie działało na, dla waszego najwyższego dobra. I karta numer cztery. Istotne jest w tej chwili, ażeby zrobić krok wstecz i spędzić trochę czasu w samotności. Zamiast skupiania się na osobie drugiej. Teraz jest czas, ażeby skupić się trochę bardziej na sobie i dać ten czas właśnie sobie.
No i tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu. Mm.